Hej siemanko, dziś jesteśmy na czternastej odsłonie naszego projektu Aktywnie w Częstochowie. Jesteśmy dzisiaj wraz z Dominikiem u Małgorzaty Stanior, dietetyczki specjalizującej się w żywieniu we wszystkich stadiach chorobowych, a jak również, e, jak również e, Małgorzata jest dietetykiem dla naszego Rakowa Częstochowskiego.
Wszystko się zgadza. Prowadzę chłopaków, młodych sportowców w Szkole Mistrzostwa Sportowego. Mam tam przedmiot dietetyka sportowa, czyli uczymy ich od samego początku zdrowych nawyków żywieniowych, bo nie od dziś wiadomo, że sportowcy no, muszą się zdrowo odżywiać, żeby zdobywać kolejne jakby levele swojego, swojego zaawansowania w rozwoju.
Tak, dokładnie tak. Pierwsze pytanie do Ciebie, de facto najważniejsze, skąd ta pasja i skąd to się wszystko wzięło, że jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy?
Dietetyką interesuję się w zasadzie od liceum. Tak naprawdę, tak jak w liceum wybiera się swoje kierunki, ludzie się zastanawiają, co dalej zrobić przed maturą. Ja już od razu wiedziałam, że chcę się zająć dietetyką. Nie wiedziałam jeszcze, że będzie to wyglądało w ten sposób, jakby tak bardzo będzie to angażowało się w moje życie jakby zawodowe i prywatne. Niemniej jednak no to jest coś, co daje mi ogromną satysfakcję. W pierwszej kolejności zaczęłam od farmacji. Jestem technikiem farmacji, skończyłam studia policealne, pracowałam dwa, dwa lata w aptece i to był jakby taka, taki pierwszy mój zawód, który zdobyłam, a w międzyczasie również studiowałam dietetykę. Te, te dwa tematy bardzo mocno się razem uzupełniają, dlatego że zawsze moją pasją było, była taka ciekawość chorób. Bardzo lubiłam jakby ten temat medycyny, ale nie do końca medycyna była tym moim zawodem, który chciałam, chciałam wykonywać, więc połączyłam tak naprawdę me- medycynę, czyli patologię chorób, którą wykorzystuję w tej chwili w dietetyce, um, układając jadłospisy dla, dla osób, które mają nawet najcięższe stadia różnych jednostek chorobowych, bo wychodzę z założenia, że każdą jednostkę chorobową da się wyprowadzić za pomocą zdrowego, dobrego odżywiania i dobrego dopasowania jadłospisu pod konkretne choroby, pod historię choroby, pod leki, które pacjent spożywa. I takim jadłospisem można zatrzymać albo spowolnić ro- rozwój każdej, absolutnie każdej choroby, bo żywienie to leczenie. A farmakologia się super z tym wszystkim scala, dlatego że każdy pacjent, który przychodzi do gabinetu i ma jednostki chorobowe, bierze również leki, więc tak naprawdę ta wiedza z dziedziny farmacji super wpasowała się jakby w tą dietetykę moją, tą moją pasję, którą, jakby tą główną pasję, którą wykonuję. Oprócz tego również bardzo lubię, jakby zajmuję się na co dzień wykładami dla dzieci w przedszkolach, również w szkołach, ale również w instytucjach. Teraz coraz więcej mówi się o profilaktyce zdrowia, więc tak naprawdę i firmy dbają o swoich pracowników, jakby W ramach szkoleń, fundując swoim pracownikom na przykład wykłady, warsztaty kulinarne ze mną, czy spotkania z dietetykiem, czy jadłospisy dla swoich pacjentów, dla swoich, swoich pracowników, dlatego że dbają o to, bo żeby ten pracownik był zdrowy, bo jak jest zdrowy, no to wiadomo, będzie, będzie bardziej wydajny w pracy, więc jakby tutaj też jest fajne, że ci pracodawcy otwierają się właśnie na, na tą stronę zdrowotną swoich pracowników, bo dzięki temu na pewno mają jakby z tego korzyści również jakby sami pracodawcy, więc jakby tych dziedzin dietetyki jest bardzo dużo.
Wydajny.
Kolejną nogą, którą się zajmuję, to jest sport. Łączę dietetykę właśnie ze sportem, dlatego że wychodzę z założenia, i tak jest, to jest potwierdzone naukowo, że żywienie jest nieodłączną częścią sukcesu każdego sportowca, dlatego już od kilku lat prowadzę młodych sportowców w Szkole Mistrzostwa Sportowego Raków Częstochowa i to jakby uczę ich od samego początku dbania o swoją dietę, o swoje żywienie, żeby mieli świadomość, że to żywienie przekłada się na ich jakość na boisku, szybkość oraz regenerację, więc jakby to jest takie jakby całościowo, całościowe podejście do tego młodego sportowca, żeby miał świadomość, jak ważne to żywienie jest w jego życiu.
Super odpowiedź, zgadzam się w stu procentach. Tylko przypomnij nam, jaką uczelnię ukończyłaś? Uniwersytet?
Śląski Uniwersytet Medyczny w Katowicach oraz Policealną Szkołę tutaj w Częstochowie, właśnie technika farmacji. Oprócz tego jeszcze pedagogikę również w Wyższej Szkole Zarządzania w Częstochowie, bo jakby no, wykładając w przedszkolach, w szkołach, ta pedagogika jest potrzebna, więc również mam podyplomowe studia pedagogiczne, jakby, jakby całościowo, żeby tutaj holistycznie podchodzić tutaj do tej edukacji.
Czy jesteś wykształcona wszechstronnie?
No tak, ja wychodzę z założenia, że jak ktoś się nie szkoli, to się cofa, dlatego że medycyna, patologia wszystkich chorób idzie naprzód, więc trzeba iść z biegiem czasu. Często uczestniczę w różnych szkoleniach, w różnych warsztatach, sympozjach naukowych, żeby poznawać jakby nowinki żywieniowe pod kątem leczenia różnych jednostek chorobowych, bo to jest absolutnie mój konik, tym się wyróżniam na częstochowskim rynku i nie tylko. Za to też ludzie jakby cenią moją wiedzę, dlatego że jakby no, specjalizuję się właśnie w żywieniu i dopasowaniu jadłospisów właśnie w tych chorobach takich skrajnych, gdzie bardzo często wielu lekarzy czy specjalistów rozkłada ręce albo wszystko zrobiliśmy, proszę udać się do dietetyka. Ja wyznaję zasadę, że dietetyk to jest absolutnie prawa ręka każdego lekarza, dlatego że poprzez odpowiednio zbilansowany jadłospis można właśnie szybciej pomóc pacjentowi wyzdrowieć, więc myślę, że przyjdą takie czasy, kiedy rzeczywiście dietetyk będzie na każdym oddziale w szpitalu i dzięki temu ci pacjenci będą szybciej zdrowieć i wychodzić do domu.
Drugim ważnym tematem, szczególnie, że mamy teraz październik, a w zasadzie już listopad, odporność. Skąd ona się bierze i dlaczego jelita mają tak ważny wpływ?
Nie od dziś się mówi, że jelita to jest drugi mózg, więc rzeczywiście jelita są centrum dowodzenia całego organizmu i to od właśnie naszych jelit zależy to, jak funkcjonować będzie cały organizm. A jak o nie dbać? Przede wszystkim trzeba ograniczyć z diety słodycze, które dokarmiają te patogenne bakterie czy grzyby, które znajdują się w jelitach, więc ograniczenie słodyczy, wprowadzenie do diety kiszonek, które mają zbawienny wpływ na odżywianie naszej flory bakteryjnej, ale również takich bakterii, które, takich prebiotyków, na których te nasze zdrowe bakterie, dobre bakterie będą się rozwijały. I jest to na przykład cebula, czosnek, topinambur, cykoria. To są takie cztery najważniejsze prebiotyki, które należy włączyć do jadłospisu, aby nasze jelita, aby te nasze pożyteczne bakterie miały się na czym rozwijać.
Takie podłoże.
Te takie podłoże, takie, takie żywienie dla tych naszych bakterii. Bardzo często spotykam się w gabinecie z tym, że ci pacjenci, pacjenci, którzy trafiają do mojego gabinetu, mają różne dysfunkcje ze strony układu pokarmowego i z reguły, jeśli jest problem w żołądku, to również jest problem w jelitach, czyli jeśli jest zgaga, refluks, niestrawności, wzdęcia, z czym w zasadzie bardzo dużo osób się boryka, to również na pewno wcześniej czy później albo już jest problem z jelitami, czyli z dysfunkcją flory bakteryjnej, często zespół SIBO, czyli zagrzybienie organizmu, dysfunkcja właśnie tutaj tej ilości dobrych i, i złych bakterii w jelitach. Oczywiście po to się robi konkretne wyniki badań, robi się analizę składu masy kałowej, żeby wiedzieć, jakie bakterie znajdują się w jelitach, czego brakuje. Niemniej jednak ja jestem za tym, żeby w codziennym jadłospisie znajdowały się po pierwsze kiszonki, po drugie prebiotyki, o których mówiłam przed chwilą, a po trzecie, jeśli wiadomo, czego brakuje, jakich probiotyków, to żeby przez cały rok suplementować również choćby jakieś sproszkowane, czyli w tabletkach prebiotyki i probiotyki, bo często i jedno i drugie jest połączone są w jednej tabletce, żeby odżywiać na bieżąco swoje bakterie. Nie tylko podczas antybiotykoterapii, kiedy już jest bardzo źle, kiedy antybiotyk wyjałowi cały organizm, ale profilaktyka jest niezwykle ważna, tak samo jak dbanie o odporność na jesień. Jest wielkie boom we wrześniu, każdy bierze witaminę C, ewentualnie kiszonki czy pije zakwasy, ale to jest już, drodzy Państwo, za późno. O jelita, o odporność trzeba dbać tak naprawdę przez cały rok, czyli w, żeby na wiosnę była odporność, no to dbać tak naprawdę już od września, a żeby we wrześniu była odporność, to na zasadzie od wiosny, więc tak naprawdę cały rok wychodzi na to, że ta, ta suplementacja tymi probiotykami i prebiotykami jest konieczna. Oczywiście ważna jest również suplementacja innymi witamin, witaminami, takimi jak witamina D trzy plus K dwa i też nie bierzemy jej tylko jesienią i tylko wiosną w cztery miesiące w roku, kiedy nie ma słońca, bo to jest nieprawda. Jak prawie każdy pacjent, który przychodzi do mnie do gabinetu, ma witaminę D trzy na poziomie trzydziestu. To jest zdecydowanie za mało. Mimo że to jest dolna granica normy, to taka prawidłowa ilość witaminy D trzy w organizmie to jest w granicach siedemdziesięciu.
Więc warto robić sobie te badania, jeśli jest za mało, to suplementować probiotyki i oczywiście włączyć do jadłospisu żywienie, które automatycznie poprawi naszą perystaltykę jelit i automatycznie odnowi tą naszą florę bakteryjną, która jest absolutnie źródłem em, zdrowia, czyli jeśli ta jest dysfunkcja układu pokarmowego głównie znajdująca się w jelitach, wcześniej czy później zaczniemy chorować na przeróżne choroby, począwszy od przeziębienia, grypy czy różnych stanów zapalnych, ale również autoagresji, czyli stanów zapalnych wędrujących po całym organizmie, co jest niebezpieczne i tak naprawdę trudne do wyleczenia potem.
Doskonała odpowiedź. Kolejnym pytaniem są kiszonki. Jak one wpływają na odporność i czy stosujemy je codziennie? W czasie, kiedy Małgosia odpowie na pytanie, ja spróbuję sobie zakwasu z buraka z chili. O.
Kiszonki jak najbardziej ja zalecam swoim pacjentom na co dzień. Powinni go stosować przynajmniej do jednego posiłku, dlatego że codzienna dawka, porcja takich kiszonek będzie wpływała pozytywnie na pracę jelit, przede wszystkim odżywiała, zawierają dużo witaminy C, niszczą w, orga-, w organizmie wolne rodniki, które mogą powodować stany zapalne w organizmie, więc tak naprawdę one bardzo fajnie wpływają na jelita, poprawiając i perystaltykę jelit dla wszystkich osób, które mają na przykład problemy z zaparciami, czy rzadko się załatwiają, czy przeróżne wzdęcia, ale również zgaga, refluks, jak najbardziej są wskazane. Niemniej jednak czasami u niektórych osób po spożyciu kiszonek przy takich dolegliwościach następuje zwiększenie występowania objawów. Wtedy trzeba sobie zmniejszyć dawkę tych kiszonek, bo organizm po prostu jest odzwyczajony, albo flora bakteryjna w jelitach jest nieprawidłowa, przez to będą mocniej reagowali na kiszonki. Niemniej jednak ja jestem za tym, żeby choćby nawet w takiej postaci jak kiszony, zakwas z kiszonego buraka. Ja mam trzy rodzaje zakwasu, z chili, z imbirem oraz tradycyjny. One mają delikatną ostrość w sobie, ale przede wszystkim działają też profilaktycznie i przeciwzapalnie, zarówno chili, jak i imbir, więc jak najbardziej tak. Poza tym ze wszystkich moich kiszonek, które, które są, które mamy w, w całym swoim asortymencie, możemy również wypijać wodę z tych kiszonek, bo to również będzie jako zakwas z danego warzyna, z, da-, z danej kiszonki, na przykład z marchewki, czy z rzodkiewki, czy z cebuli. Mamy również kiszoną cytrynę, także tutaj asortyment kiszonek jest bardzo duży, dlatego że kiszonki są niezwykle ważne, a dla mnie najważniejsza jest jakość, dlatego stwierdziłam, że wymyślę sobie dla moich pacjentów i nie tylko jakby możliwości właśnie tutaj kiszonek, żeby móc im wprowadzać do jadłospisu dobrej jakości produkty, więc jakby stąd ten zamysł, ale też jakby bardzo się to sprawdziło, pacjenci bardzo polubili i mimo, że to dopiero początek mojej przygody z kiszonkami, bo dopiero tak naprawdę od dwóch miesięcy ta produkcja istnieje, to cieszę się bardzo dużym, bardzo dużym powodzeniem i bardzo wszystkim smakują te kiszonki, więc polecam spróbować.
Czyli podchodzimy...
Jak Ci smakował zakwas?
Yy, Dość specyficzny smak. No, jeśli ktoś lubi chili, to będzie jego konikiem.
Mhm.
E, ja jestem na plus, na plus, zdecydowanie na plus.
Mhm.
Coś innego.
Tradycyjny jest bez dodatków, więc tak naprawdę pije się go jak, jak, go, jak orężadę. Bardzo wielu pacjentów mówi, że ten zakwas nasz, nasz, który jest, pije się go z ogromną przyjemnością, dlatego że tam nie ma ani, ani nie jest za słodki, ani nie jest za słony, jest wyważony. I zdarza się, że pacjenci mówią, że jak otwierają butelkę, to ja im na przykład butelkę um, jakby rozpisuję na pięć dni czy tam na tydzień, a oni wypijają ją naraz, więc też się tak zdarza. Oczywiście ma to wpływ na jelita, bo bardzo często e, kończy się tym, że pacjenci czują, że te jelita zaczynają dużo lepiej, dużo lepiej, dużo szybciej pracować, no ale taki zamysł jest kiszonek, takie mają mieć działanie i tak jest.
Jasne, czyli cała gama własnych produktów pokazuje, że podchodzimy do podopiecznego, podopiecznego pacjenta holistycznie, czyli całościowo.
Tak, zdecydowanie. Taki jest mój jakby zamysł mojej pracy, więc jak najbardziej to jest jakby tylko część moich pomysłów, ale no, w tej chwili zrealizowane.
Super, gratuluję. Kolejne pytanie dotyczy miodów. Co powiesz o nich w kontekście naturalnych antybiotyków?
Zdecydowanie miody bardzo dobrze wpływają na odporność, zaleca je się i jesienią, i wiosną na wzmocnienie odporności. Niemniej jednak też trzeba z tym uważać, bo jednak jest to cukier, a każdy cukier będzie wpływał na dożywianie tej złej flory bakteryjnej w jelitach, jeśli ktoś ją posiada. Więc ja uważam, że wszystko musi być wyważone. Nie możemy sobie takiego słoika zjeść w ciągu dwóch dni tylko dlatego, że zawiera na przykład malinę, która będzie działać przeciwzapalnie sama w sobie, albo miodu z cytryną i z imbirem, którą również mamy typowo stworzoną teraz na jesień na wzmocnienie odporności. Uważam, że taki produkt warto dodawać sobie do kawy, wody czy herbaty powiedzmy dwa razy dziennie, żeby wpłynąć pozytywnie na wzmocnienie odporności, aczkolwiek to nie jest tylko jeden produkt, o którym warto dbać o odporność. Ale na nasze, nasza gama miodów, mamy, mamy trzynaście rodzajów różnych miodów z różnymi dodatkami. To są miody z liofilizowanymi owocami i przyprawami, czyli liofilizacja polega na najpierw zamrożeniu takiego owocu czy przyprawy, a potem wyekstrahowaniu go w postaci sypkiej po to, żeby dodawać właśnie do takiego miodu. Miód jest rozpuszczany do temperatury czterdziestu stopni, potem wymieszany z daną przyprawą albo z danym owocem. Dzięki temu zachowuje wszystkie swoje właściwości, czyli w tym miodzie działa zarówno miód jako substancja, przeciw, która działa przeciwzapalnie, jak i dany produkt, który również ma swoje właściwości zdrowotne. Więc tak naprawdę dwa w jednym pod kątem zdrowia.
Małgosia, oglądając tutaj te wszystkie ciekawe produkty z ciekawymi etyk- etykietami, z ciekawymi właściwościami, widzę, że y, mamy tutaj y, opakowania prezentowe. Co powiesz o nich?
Jest październik, ale warto zadbać już i pomyśleć o prezentach na święta, z racji tego, że my jako producenci musimy zadbać o to trochę wcześniej, więc stworzyliśmy już gamę prezentowych naszych produktów, czyli można taki miód albo kiszonkę zakupić u nas w takim prezentowym pojemniku i na przykład dawać swoim pracownikom w firmie i tak naprawdę zamiast świeczek, kawy, herbaty, którą z reguły się daje w podziękowaniu, w prezencie na święta, można dać im na przykład zakwas pięknie opakowany albo w torebce, albo będziemy mieć takie bardzo ładne opakowania na tą torebkę.
Mhm.
Przepiękny prezent. Ja zawsze jak gdzieś idę, to w prezencie biorę ze sobą zakwas i każdy robi wielkie oczy, wow, jak to pięknie wygląda. Butelka trochę przypomina wino, ale jak ktoś zajrzy do opakowania, to zdziwi się, że jest to zakwas z buraka, jeszcze tym bardziej jak spróbuje i posmakuje, jaki jest pyszny. Więc mamy gamę różnych prezentowych pojemników, zarówno dla dużych miodów, jak i po trzy pakowane czy po dwa małe miody w pudełeczku, po to, żeby można było oczywiście z życzeniami z logo firmy, po to, żeby można było w prezencie swoim pracownikom czy domownikom również podarować jakby takie prezenty, więc no, coś takiego innego.
Zdecydowanie jest to oryginalny produkt, oryginalny prezent.
I zdrowe.
I zdrowe, tak, tak, chociaż wino też jest zdrowe.
<laughs>
Słyszeliśmy o nowym projekcie, który ruszył od niedawna. Powiedz coś o nim.
Tak, jest to studio sportowe Trenuj z E M S, w którym każdy, kto mm, chciałby szybko, ale intensywnie potrenować, w ciągu dwudziestu minut może zrobić trening sportowy, który, dzięki któremu można wyrzeźbić ciało, ale również oszczędzić tak naprawdę te narządy, kończyny, które na przykład są po kontuzji. Mam wielu sportowców i wiele osób na przykład, które mają skręcone kostki albo nie mogą ćwiczyć z powodu jakby przeróżnych urazów. Mieliśmy ostatnio panią, która miała nogę w gipsie, bo była umówiona na trening i stwierdziła, że treningu nie chce odpuścić i czy możemy jej zrobić trening w gipsie. A my wiemy, że oczywiście, że tak, bo po to właśnie stworzony jest E M S, żeby mogło pracować całe ciało, oszczędzając narząd czy kończynę, która jest uszkodzona, czyli w tym przypadku tej pani problem był z kostką i z kolanem. Stworzyliśmy taki zestaw ćwiczeń, pod okiem oczywiście trenerów personalnych, aby dopasować do niej ćwiczenia, żeby mogła ćwiczyć, nie uszkadzając i nie nadwyrężając danej kończyny. E M S daje takie możliwości. To jest taki kombinezon, który zakłada się i ćwiczy się w nim dwadzieścia minut, powodując jakby pracę wewnętrznych partii mięśni, pobudzając je do pracy, dzięki temu jakby pracuje całe ciało. Ale o czym my mówimy? Zapraszam Was na trening, zrobicie nowy odcinek i pokażę Wam, jak to wszystko działa. Także zapraszam.
No, chętnie przyjmiemy tą propozycję, te rękawice i zajrzymy w najbliższym czasie do Ciebie.
Tak. Zapraszam.
Małgosia, tyle się u Ciebie dzieje fajnego. Widzimy, jesteśmy w pięknym, w pięknym gabinecie, widzimy mnóstwo certyfikatów, widzimy świetne produkty, świetnymi właściwościami. Mówiłaś przed chwilą o nowym projekcie E M S. Co jeszcze dla nas ciekawego przygotowałaś lub przygotujesz w przyszłości?
Dużo się dzieje rzeczywiście. Ja z natury jestem kreatorem, czyli jestem od wymyślania, więc tak naprawdę mi nie trzeba dużo, żeby wymyślić coś nowego, jakiś nowy biznes czy nowe przedsięwzięcie. I rzeczywiście tak jest. Jestem na etapie otwierania Fundacji Ucz się Zdrowia, która jest właścicielem właśnie kiszonek i miodów.
Została stworzona po to, że ten sklep internetowy i stacjonarny, który będzie działał, będzie, fundusze z tego będą pozyskiwane na Fundację Ucz się Zdrowia. Dzięki temu będę mogła robić różne prelekcje, wykłady, warsztaty i dbać o profilaktykę zdrowia poprzez fundację, robiąc bezpłatne tego typu eventy i szkolenia dla ludzi. I to jest jakby mój pierwszy zamysł, który będzie realizowany lada moment, jak tylko fundacja nabierze formy prawnej, a stanie się to na dniach, tak naprawdę. I to jest jakby pierwsza rzecz, która już jest wdrożona i będzie kontynuowana, ale oprócz tego w przyszłym roku planujemy zmienić miejsce lokalizacji naszego Centrum Rehabilitacji i Dietetyki, który łącznie z Kinezisem tutaj tworzymy, więc będzie nowy lokal, dużo większy tak naprawdę, być może jeszcze bardziej z większym podejściem holistycznym niż jest w tej chwili, bo o to bardzo dbamy, żeby było naturalnie, odpowiednio dla naszych pacjentów, żebyśmy mogli ich diagnozować i podchodzić do nich holistycznie, więc będziemy na pewno zmieniać lokalizację, jesteśmy w trakcie szukania odpowiedniej, odpowiedniego lokalu, aczkolwiek mamy już kilka miejsc na oku, więc to jest coś, co mogę, o czym mogę powiedzieć jakby już, bo to się już dzieje. Ale ostatnio wymyśliłam sobie kolejny nowy, nową nogę mojego biznesu. To jest coś, e, czego jeszcze, powiem Wam, nie ma w ogóle na rynku częstochowskim. Mało tego, nie ma tego w ogóle w Polsce. Mało tego, nie ma tego w ogóle na świecie. Nikt tego jeszcze nie wymyślił w takiej formie, jak ja to wymyśliłam. Jestem na etapie pisania biznesplanu, żeby te wszystkie moje, moje pomysły, które w tej chwili przyszły, żeby to zebrać i przelać na kartkę, żeby zaczęło się to realizować. Nie jestem gotowa na realizację jeszcze teraz, dlatego że dopinamy formalności odnośnie sklepu, kiszonek, miodów. Sklep się będzie rozwijał, wprowadzamy trzy nowe produkty markowe, więc tak naprawdę będą teraz się bardzo sklep bardzo mocno rozwijał, bo jesteśmy na etapie y, otwierania kolejnych trzech, trzech linii produkcyjnych z innymi produktami. Niemniej jednak ten biznes, który sobie wymyśliłam, na pewno ruszy, bo to jest taka perełeczka, ale nie mogę o tym jeszcze mówić, bo żeby mi nikt nie wyprzedził. Ale będzie to coś, czego jeszcze nigdy nikt nie wymyślił, więc to absolutna petarda.
Czyli już mam małą zapowiedź kolejnego odcinku.
Tak, ale dopiero po nowym roku.
Super. Cieszę się, że mogę u Ciebie przybyć wraz z Dominikiem. Cieszę się, że jesteś dietetykiem dwudziestego pierwszego wieku, czyli to nie jest, że pacjent do nas przychodzi, dostaje powiedzmy plan gdzieś tam spod lady, no w cudzysłowie oczywiście spod lady i po prostu wychodzi i realizuje, bądź często nie realizuje planu, tylko podchodzi właśnie holistycznie.
Mhm.
Holistyczność to jest właśnie ważna cecha dwudziestego pierwszego wieku, czyli podchodzimy, opiekujemy się tym pacjentem, tym podopiecznym całościowo, czy to pod kątem Twojej wiedzy, co widzimy za, z tyłu za nami na certyfikatach, e, na produktach, które właśnie od, od, utworzyłaś, czy E M S. I nawet chyba nie wiem, o co właściwie chodzi, dosłownie nie wiem, o co chodzi z tym nowym projektem, ale wydaje mi się, że to będzie coś ciekawego, znając pod uwagę Twoją osobowość.
Na pewno będzie to absolutna petarda i nowość.
Petarda, Boże kochany.
Petarda i nowość. Bardzo dziękuję za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.